Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont4you. Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Remont starego mieszkania w bloku i kontynuujemy jakieś białe montaże. Dzisiaj zajmiemy się montażem oświetlenia w przedpokoju, w kuchni i w tym małym pokoiku, czyli w sypialni. Słuchajcie, miały tutaj być szynoprzewody wszędzie, ale tak zdecydowałem, że szynoprzewody będą tylko tutaj w salonie, a przedpokój, kuchnię oraz właśnie tą małą sypialnię po prostu zamontuję halogeny. Takie zwykłe jakieś tam oczka halogenowe, już Wam pokazuję jakie. Kupiłem akurat w markecie budowlanym. O, możecie sobie zobaczyć, jedne z tańszych, tutaj nie ma żadnych jakichś tam, nie wiem, fajerwerków, regulowane trochę lewo, prawo, ale generalnie umówmy się, że nikt raczej tutaj na to zwracał uwagi nie będzie, w którą stronę to będzie świeciło, bo raczej świeci zazwyczaj do dołu. Przy okazji też zakupiłem sobie takie żaróweczki. Ok, tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Barwa ciepła, taką akurat zadecydowałem. Do tego końcóweczki GU10, jakiś kawałek przewodu mam i wago. Możecie sobie zobaczyć. Z tym, że to jest wago, moi drodzy, takie, które z jednej strony możemy sobie włożyć dwa druty, czyli to, a z drugiej strony możemy zapiąć sobie linkę. I zaraz pokażę Wam, jak się fajnie halogeny montuje na to wago. Dobra, słuchajcie, no tradycyjnie najpierw musimy zacząć oczywiście od rozmierzenia tego całego bałaganu. Tutaj akurat tak wyszło, że poczekajcie, czy to mamy w osi 84 cm, na pół to mamy 42. Idealnie, moi drodzy, no trafiłem po prostu idealnie. Czyli ustawiam gdzieś na środku przewodu laser i jedziemy dalej z tematem, tak? A mogę sobie w sumie tutaj nawet miareczką zmierzyć, 42. Chyba ten, co stawiał ścianki, no to postawił w pionie, nie? Czy nie? Jak sądzicie? Ok, jakiś paproszek sobie tu postawimy. 42. Kurczę, ale mi idzie dzisiaj. Idealnie ustawione i zobaczcie na oko wszystko. Dobra, mamy ustawione 42. I teraz tak, co w następnej kolejności? Tutaj teoretycznie od ściany mam 53 cm. 53 cm. Pasowałoby zrobić jakoś to symetrycznie, czyli od tamtej ściany też, żeby tutaj było 53 cm, ale nie wiem, czy tak się uda zrobić, dlatego, bo jest korytarz w kształcie litery L. No i fajnie by było, żeby linia halogenów nie dość, że pasowała w tą stronę, to jeszcze pasowała w drugą stronę, bo tam mamy jeszcze na dodatek kuchnię i mam nadzieję, że ten przewód też jest w miarę jakoś symetrycznie rozciągnięty. Zamknę okno, bo Dzieciaki hałasują na dole, żeby Wam tutaj nic nie przeszkadzało. 53 cm, no tu jest niestety 80, czyli ja mogę zrobić 40 tutaj, żeby to jakoś ładnie patrzyło. I zachowam linię tą i tą, no bo tutaj innego raczej wyjścia nie ma. 80, 40, dobra, zobaczę jeszcze tutaj. Na szybko, czy mamy 40 też? Tak, jest ekstra. Dobra, ja myślę, że czy rozstawić drugi laser? Nie, bo ten ma przecież kąt. To ja mogę sobie to od razu rozstawić na dwie strony i będzie zarąbiście. Dobra, zaznaczam sobie tutaj 40 cm. Krzyżyk. Mam nadzieję, że w żaden M-System nie trafię. Jeżeli chodzi o rozciąganie przewodów w ogóle na takim suficie, to powiem Wam, że M-System jest spoko. Jest naprawdę spoko, bo ten przewód, można powiedzieć, ślizga się po płycie, bo tak jak tutaj w tym salonie dużym jest sufit na profilach i to jest jeszcze <laughs> krzyżowy jednopoziomowy, czyli gdzieś tam, żeby przełożyć ten przewód, jak mamy daleko jakieś oczka, no jest naprawdę ciężko. Dobra, mamy krzyżyk, przekładam laser w drugą stronę. No i dobra, teraz Wam pokażę, jak to wyszło. Z jednej strony mamy tutaj, tak jak widzicie, krzyżyk, linia idzie sobie po suficie i tutaj praktycznie uderza nam w przewód. W drugą stronę, tak jak widzicie, linia się kończy na tej żarówce. O, tutaj akurat. Kuchnię będę rozmierzał później, bo tutaj akurat trochę niesymetrycznie jest, muszę coś wymyślić, ale najpierw zajmę się tym. Teraz tak, w następnej kolejności pasowałoby rozmierzyć to w ten sposób, no, żeby jakoś to było symetrycznie zrobione, tak? Czyli tutaj bierzemy sobie całą szerokość, no 260, 264. 264. Ja mam telefon? Nie mam przy sobie. Dobra, 264 podzielić na, jak chcę, raz, dwa halogeny tutaj, to na 3. Podzielić na 3, to się równa 88 cm. Raz, dwa, trzy i tam będzie czwarty halogen. No myślę, że wystarczy. 88 cm. Ok. 88 cm. Ok. 254. To też damy dwa halogeny, myślę, że będzie ok. Tak? Czyli raz, dwa i tam, ale tam się będzie kuchnia zapalała. Dobra, 254, 84 i 6, 6, 6, 6. Dobra, czyli 84,5 cm zrobimy.
No i dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o kuchnię, to jest taka zagadka, że ja mierzyłem tu środek kuchni, ale nie przewidziałem szafek, tak więc dlatego tak to wyszło. I no co zrobić w takiej sytuacji? Można to jakoś po swojemu rozmierzać, tak? No tutaj już tego nie będę przekładał, nie będę tutaj, nie wiem, tego zaszpachlowywał i tak dalej. Mam taki plan, że po prostu tutaj jest jedna linia w równej odległości od tej strony od szafek, druga linia jest w tej samej odległości od tej belki, czyli w miarę to będzie symetrycznie i mam taki pomysł, że po prostu będzie raz, dwa, trzeci na środku, czwarty, piąty halogen też tutaj w równych odległościach, tak żeby to było symetrycznie. 5 halogenów na taką kuchnię, tym bardziej, że one są regulowane, można je troszeczkę jeszcze w lewo, w prawo obrócić. Myślę, że wystarczy. Jeżeli chodzi o oświetlenie podszafkowe, no to tam oczywiście mamy z okapu, tu mamy też osobne światło załączane z wyłącznika, tak więc jeżeli ktoś będzie coś robił na blacie, to będzie tutaj na pewno widno. Nawet jeżeli tutaj będzie jakiś stolik, no to też mamy od okna, moi drodzy, światło naturalne. Tak więc myślę, że to tak rozmierzę. No dobra, tutaj temat raczej prosty, bo 40 cm od tego brzegu, tak? Ok. Mamy to z drugiej strony tak samo. Czasami powiem Wam szczerze, że przydaje się bardziej calówka niż taka miarka zwijana. Ok, mamy 40. Ok. 40. A pomiędzy nimi, moi drodzy, mamy 136. 130 na pół to jest 120, nie, przepraszam, 130 na pół to jest 65 i 3 to mamy 68 cm. I teraz jak to, moi drodzy, rozmierzyć, żeby to była połowa? Aha, mogę też po skosie tutaj sobie zrobić. Prosty temat. Tu mamy 140, czyli na 70 cm muszę to zaznaczyć kreseczką. No okej. Dobra, zarąbiście. Czyli tu kolejny halogen. W kuchni są dwa obwody, czyli muszę to jakoś podzielić sensownie. Chociaż nie wiem, czy te dwa obwody wykorzystam tutaj. W takiej małej kuchni. Chyba że te dwa osobno zapalane i ta część osobno. Dobra, coś się wymyśli. No i dobra, sypialnia. Sypialnia tutaj na szczęście akurat przewód jest w osi do pomieszczenia, ale też to pomieszczenie tutaj jest dosyć małe, więc postanowiłem zrobić 5 halogeników. I pierwszy będzie tutaj, drugi będzie na środku, trzeci w tej samej odległości co Pierwszy, tylko że nie od ściany, ale od belki. I dodatkowo, moi drodzy, tutaj taki krzyż powstanie, bo dodatkowo halogen jeszcze wrzucę tutaj i tutaj. Myślę, że to spokojnie wystarczy na takie małe pomieszczenie. 5 halogenów to świat. No i dobra, biorę się za wycinanie otworów. No i teraz oczywiście, moi drodzy, dobór odpowiedniej koronki do wycinania pod te oczka halogenowe. Tak jak widzicie, tutaj halogen delikatnie można sobie zeskosować. I teraz tak, no zasada <laughs> dosyć prosta. No w sumie musi być otwór na tyle duży, żeby Wam po prostu ta koronka, znaczy ten halogen nie latał w środku, ale jednocześnie na tyle duży, żeby swobodnie wszedł. Tutaj akurat mam rozmiar 75 mm. Na opakowaniu chyba jest napisane, że 76 jest potrzebne wycięcie, a nie, od 72 do 76, także po prostu no, 75 mm myślę, że to spokojnie gitarka. Niestety tu, gdzie są przewody, trzeba się chwilę pomęczyć piłką do karton gipsu. No dobra, wszystko opanowane, obyło się tutaj bez żadnych jakichś dziwnych akcji trafiania w M-System, tak więc można powiedzieć, że misja zakończona sukcesem. Potrzebuję raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i w kuchni 5, to jest 16 halogenów. Ja sobie teraz takie pakieciki porobię od razu tutaj na dole, sobie wszystko połączę, żarówki, końcówki igieł 10 i halogeny i biorę się za montaż.
No i tak to, moi drodzy, wygląda. Powiem Wam szczerze, że chyba kupiłem na styk halogenów. No, nie robiłem tego celowo, po prostu wziąłem wszystkie sztuki, które były akurat na półce. Tak więc jeżeli by coś brakło, no to musiałbym do jakiejś innej Castoramy podjechać, zakupić, ale chyba wystarczy, bo tutaj mam 15, 16 wziąłem tam na przymiarkę, także leży w pokoju i wszystko będzie super. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam tutaj na kuchni, jak podłączyć te halogeny. Wydaje mi się to temat taki w miarę rozsądny, bo odległości są krótkie. Nie będę się za bardzo męczył, a też nie chce mi się wszystkiego nagrywać, bo czynność jest raczej powtarzalna. Dobra, zaczynam od mostków. Tutaj akurat przewód mam 3 razy 1,5, taki sobie tutaj zastosuję. I będę przerzucał po kolei od punktu oświetleniowego do punktu oświetleniowego. Dobra, gdzie jest ta końcówka? <clears throat> Tutaj. Tak jak mówię, no przy M-systemie raczej żadnych problemów nie powinniście mieć, bo to jest bardzo fajna sprawa. Praktycznie profile nie przeszkadzają i można naprawdę na wiele rzeczy sobie pozwolić. O, proszę, pyk. Poszło. Tutaj od razu sobie zapnę halogenik. Przewód żółto-zielony jest tutaj nieużywany, dlatego w ogóle go nie będę podpinał. O, proszę. Ciach. I w tym momencie ja sobie już mogę ten halogen włożyć. I teraz tak, on się przekręca w tą stronę, czyli zgodnie z tymi łapkami. To postaram się go tak ulokować właśnie, żeby w ten sposób można było sobie to regulować. Okay. Ale mocne te łapki, powiem Wam. Ja pierdzielę, weszło. Nie no, naprawdę, powiem Wam, aż za mocne, nawet bym powiedział. Później jak to wyjąć, to może być ciężki temat. No ale mam nadzieję, że nie będę wyciągał. Ok. Dobra. No i można sobie, o, na jedną stronę, na drugą stronę, w razie czego przekręcić i temacik będzie załatwiony. O, nawet sporo tego przewodu jest. O, spoko, będę miał na dalsze mostki.
Dobra. Dobra, tutaj słuchajcie, przewód brązowy puszczę sobie dalej, dlatego, bo brązowym sobie zasilę. O kurczę, uciekło? Gdzie to jest? Brązowym sobie zasilę tą linię, która... O kurde, porysowałem sufit. A pierdziele, już dobra, nie szkodzi. O. Dobra, zaraz wam wytłumaczę. No trudno, niech będzie. Może później szmatkę wezmę, spróbuję wytrzeć. Dobra, i teraz tak, o co tu chodzi? Dwa obwody, przewód czterożyłowy, tak jak widzicie. Tutaj niestety, no, jako przewód neutralny robi mi przewód ten, dlatego, bo akurat taki był w hurtowni. Ja wiem, że neutralny powinien być na niebieskim, ale no, mam nadzieję, że się tutaj nie pozabijacie w komentarzach. I ten przewód brązowy, którym puściliśmy obwód, znaczy drugi obwód, mostkuję sobie z tym przewodem z tych trzech poprzednich halogenów. O, w ten sposób właśnie. Ciach i ciach. Tak? Przewód niebieski teoretycznie powinien iść do niebieskiego, ale tu mam, mówię, no, neutralny mam na szarym puszczony, na szarym końcu można powiedzieć. Ok, i tak sobie to wrzucimy. Dobra. No i teraz oczywiście, moi drodzy, chwila prawdy. Jeden obwód tutaj, drugi obwód, ciach, tutaj. I elegancko mamy kuchnię oświetloną. No powiem Wam, że nawet galancie jest oświetlona. Ale spoko, no zawsze żaróweczki można wymienić na jakieś takie słabsze. To jest barwa ciepła. Gdyby ktoś pytał, ja akurat u siebie w domu i tutaj gdzieś no, w mieszkaniach zazwyczaj no, taką barwę wybieram. Temat prawie opanowany. Za chwilę Wam pokażę, dlaczego prawie. No i dobra, korytarz, wszystko ładnie, pięknie hula. Tak jak widzicie, zrobione. Kuchnia też. Tylko niestety jest mały problem w sypialni. Już Wam mówię, o co chodzi.
Generalnie ja sobie oczko założyłem halogenowe, w ogóle jednego mi brakło, nie wiem, jak to się wydarzyło, ale jest kwestia tego typu, moi drodzy, że tutaj sufit jest na tyle wysoko, że dosłownie brakuje pół centymetra, żeby ten halogen wszedł i żeby oczko nie wystawało. Tak więc muszę poszukać jakichś płytszych, niższych w sensie żarówek, bo te są, no nie wiem, czy są w ogóle, ale podejrzewam, że są. Muszę poszukać troszeczkę niższych, a jeżeli nie, to będę kombinował coś innego. Można w takich sytuacjach jeszcze generalnie podkuć tam w środku ten beton, ale mi się tego nie chce robić, dlatego najpierw sobie poszukam tych płytszych żarówek. Jeżeli nie znajdę, to po prostu będę musiał troszeczkę podkuć. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zachęcam do zostawienia subika na tym kanale, łapki w górę oraz taktycznego komentarza dla zasięgów. Trzymajcie się, do zobaczyska w kolejnych filmach. Na razie.